Mam na imię Zbyszek. Mam osiem lat. Trwa wojna. Było lato, a ja myślałem, że pada śnieg. Żydzi pozakładali pierzyny w oknach, żeby się jakoś bronić przed Niemcami. Pierze fruwało po całej Warszawie. Tata robił zdjęcia i to nawet nie najgorsze. Dlatego założył zakład fotograficzny w Warszawie. Miał wielu klientów, często Niemcy przynosili swoje zdjęcia z dziewczynami. Potem je odbierali jacyś panowie w płaszczach. Nie wiem, po co były im te zdjęcia. W części Warszawy trwało powstanie. Nasi walczyli z Niemcami. W dzień i w nocy pamiętam bombardowania. Gdy się skończyły, szliśmy razem z ojcem ulicami. Na chodnikach widziałem leżących przytulonych martwych ludzi. To było straszne, ale jakoś się z tym oswoiłem. Później już nie robiło to na mnie większego wrażenia. Tato z mamą zdecydowali się, że musimy wyjechać do Wrocławia. Razem zamieszkaliśmy w takim czerwonym domu. Wraz z Niemcami. Tata u nich pracował, a ja trochę mu pomagałem. Jak skończyła się wojna, wszystkie mosty w mieście były zburzone. Musieliśmy chodzić po drewnianych kładkach. Pamiętam, jak na jednej z nich wisiał taki niemiecki żołnierz. Przez długi czas nikt go nie zdejmował. W nocy siedzieliśmy w domu, bo nie można było wyjść. Na zewnątrz była strzelanina. Każdy miał broń. Tato zabronił nam podchodzić do okien.
Wszędzie było pełno broni i amunicji. W starej cegielni znaleźliśmy z kolegą karabin maszynowy i kilka granatów. Często strzelaliśmy do kuropatw. Z takiej kuropatwy mało co zostawało. Mówię wam, jaka frajda. Często wtedy dostawałem lanie. Tata i mama byli nauczycielami. Wspólnie z innymi postanowili założyć szkołę. Cieszyłem się, że będę tam chodził razem z kolegami. Pamiętam pierwszy tramwaj. To było coś. Bardzo mi się podobał. Był rozklekotany, ale jeździł.
Nazywam się Zbigniew Nowak, mam siedemdziesiąt lat, mieszkam we Wrocławiu.